Dobra, dziewczyny, siadamy na miejsce. Dzień dobry. Patrzcie, dziewczyny, mam zniszczony zeszyt. Tematem dzisiejszej lekcji. Kto zapomniał zeszytu, to masz tą dwie karteczki. Więcej kartek. Nie mogę zrywać. Moi drodzy, ale proszę o ciszę. O! Dobra, trzy osoby, proszę bardzo. Macie tu. No, teraz coś tam maluję. Trudno, mnie nie zauważy. No ile jeszcze? Od wrześniu zniszczyłam ten zeszyt z matematyki. Minęło 40 minut, a wy nie umiecie być cicho. Dobra, jeszcze uśmiech, bo za 5 minut kończy się lekcja, przerwa. No wreszcie dzwonek, wyjdźcie stąd.